Rozdział pierwszy. Kreatywność i proces twórczego myślenia. Z kreatywnością jest jak z pięknem. Ciężko je zdefiniować, ale gdy się pojawi, trudno mu się oprzeć. W tej części naszych rozważań odpowiemy sobie na dwa pytania związane ze zrozumieniem istoty i zjawiska kreatywności. Pierwsze, czym jest kreatywność i jak ją można rozumieć? Oraz pytanie drugie, jak powstają interesujące i nowatorskie pomysły? Pytanie pierwsze. Czym jest kreatywność? Kreatywność to pojęcie wieloznaczne. W psychologii twórczości mówi się o czterech P odnoszących się do twórczości, tak więc kolejno wspomina się product, process, person, press. Mamy więc kreatywną osobę, person, która może funkcjonować w twórczym środowisku, press, i doświadczyć twórczego procesu, process, wynikiem którego jest oryginalne dzieło, product. Ostatnio coraz częściej mówi się o piątym P, perswazji, poprzez co podkreśla się znaczenie umiejętności promowania, przekonywania do nowych rozwiązań i oryginalnych koncepcji. cztery czy pięć P porządkuje nam pole myślenia o zagadnieniu kreatywności, ale nie odpowiada jeszcze na pytanie, kiedy możemy mówić o twórczym, oryginalnym dziele. Szukając odpowiedzi sugeruję, aby na bok odłożyć akademickie dyskusje i opracować prostą i praktyczną definicję. Dla mnie przekonujące są dwa kryteria. Kryteria rozstrzygające o tym, czy coś jest lub czy nie jest kreatywnym produktem, pomysłem. Po pierwsze, owo dzieło, rozwiązanie, usługa musi być czymś nowym lub względnie nowym. Czymś, czego wcześniej nikt jeszcze nie wymyślił lub nie zastosował w dany sposób. I po drugie, owo dzieło musi być użyteczne, tak aby można było zmierzyć korzyści, jakie przynosi dana innowacja lub produkt. Podobnie o kreatywności